Zima, zima, zima. Powiem wam, że przez trzy dni codziennie odśnieżam śnieg. Odśnieżam śnieg. O, dwa centymetry spadło. Idziemy na targ. Zaraz wam coś opowiem. Szósta pięć. Piętnaście. <laughs> Szósta pięć. Minus, minus jeden stopień. Właśnie telefon mi jakoś się rozmazał. Wczoraj wieczorem admin z jednej grupy, Karol, pozdrawiam <laughs> Karola, napisał właśnie taki post, tu go wam wrzucę. Oczywiście mówię, biorę udział, no trzeba, trzeba wygrać coś. Dzień taki słaby, może coś się wygra. Wczoraj po tych atakach <laughs> jastrzębia mówię, no muszę sobie poprawić humor. No i oczywiście wpadłem na genialny pomysł i wygrałem nagrodę. Tu macie <laughs> moją odpowiedź pod postem, na samym dole będzie, będzie widać mój komentarz. No i widzieliście mój komentarz, no i udało się. Zostałem zablokowany. Wygrałem. <laughs> No tu macie dowód. <laughs> Dobra, koniec głupot. Jedziemy teraz na targ. Tu, tu, tu.
Myślałem, że w Wyszkowie, nie?
Mało ludzi.
Susza była.
Tam chyba studnia bez dna z tymi Budapesztami. Jasne nawet się pokazały, proszę. Jest samica jasna, taki kończaty. Jasny. W jakiej cenie te Budapeszty? Po osiemdziesiąt. Ładne.
Żałobniki.
A?
Tych winerów to para?
Para parzysta.
Jaka cena?
Trzy stówki.
Trzy stówki. Trzy stówki. A te, te blajwindry?
Samczyk i samica to młode jeszcze.
Jaka cena za nie?
Też trzy stówki się ceni. A ile kto da, to nie wie.
Jasne. Jasne. Jaśniaczki. Po ile takie jasne?
Pięć dych się ceni.
Pięć dych. Dobrze. Szare ogony.
Tigier, kurwa. Szukałem, kurwa.
Zwykłe.
Masz ładno, kurwa. Zawsze masz ładne, kurwa, tylko nie to, to jeszcze
Pawiki po ile?
po pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt. Wszystkie kolory świata, panie.
<laughs> To jeszcze nie wszystkie. Czekaj, ciepło się zrobi.
Taka śnieżyca, żeby była. No już podzielił nawet na kilogramy. Zobaczcie, można sobie teraz od wyboru do koloru.
I jak to tam, wiesz, stary dziad zarzekał, że, że wiesz, że te.
To wiele miotły?
Znaczy, że...
Nie zalewa was tam?
Nie, tam u mnie na razie.
Ale kurde, może być niebezpiecznie, co?
Nie, nie jest tak. Byłem tam nad Bugiem, ale na tym.
Taka opałka wiele kosztuje? To jest mała.
Pięć dych.
A ta duża? Stówkę. O, jedyna mi zaraz sprzeda. Czego pan tu nawiózł? Takie niespotykane gatunki, proszę pana.
A co miałem ci dołożyć?
O takie jak to, tylko ładne.
Nie ma.
Koroniaty łapciat.
Może i są w domu.
Przyjechał, bo musi...
Kurwa. Co?
Koroniaty łapciat.
Jankowi parzy się, wie, te, Tomkowi. I chce samicę na dokupię, tu kurwa. Przyjechał.
Ile taki zakonnik? To parę.
Tu parka ich jest, no.
Jaka cena?
Pięć dych. Jeśli będę kurwa.
Kupiłem żółtej w, w czarnego wyszwanca.
O i targa, targa.
Panie? Taki kurwa.
Wyszwanczyka.
Ganiany. No i po targu. Malutki dzisiaj tarka, ale zobacz. Pozamarzane wszystko. Wyszwanca kupiłem do mojej żółtej. Szkoda została, trzeba ją sparować.
Jedziemy do Zabudzaka po, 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 po czepelkę. Jastrząb wygnał. Odezwał się, to no to warto jechać. Odzyskać, wykupić, nie brać za darmo nigdy. W tym fachu kolega, nie kolega, trzeba dać chociaż na browara, żeby nie stał i nie marzł na darmo. <laughs> Po drugiej stronie rybienko leśne, zobaczcie, tam. Tam często chodzę sobie wzdłuż. Tu jest ten, yy, jak on się nazywa, pałacyk taki. O tutaj, co dobrze go widać z mojej strony. Naprzeciwko Baśniowej on jest tak mniej więcej. Yy, samochodem się długo jedzie, ale a przez Bug to jest chyba ze dwa kilometry, może nawet bliżej. Ją to pocztowe pewnie przyprowadziły, tutaj zostawiły biedulkę. Rybno. Rybno, Rybno, właśnie, ja zawsze mylę się. To jest najpierw Rybienko stare, a potem jest Rybno. No. Tam naprzeciwko widać chałupy z mojej strony Buga. Oni tu wysoko mają, na skarpie takiej. Bardzo dobrze słychać, jak stąd yy, dają znaki, że coś się pali. No, zobaczcie, to są moje okolice po drugiej stronie. Tu jeden gołębiarz jest, proszę bardzo, w podwórku. Tu drugi, Mieciu, a tu trzeci. Proszę bardzo, zobacz. dwudziesty drugi rok. Nie wiem, czy to nie jest od żółtej ten samczyk. Samczyk. Zaraz zobaczymy. Poznał swój gołębniczek, rucha jak, jak zły. No a tu wyszwanca wziąłem od kolegi. Samczyka. Miał całą klatkę wyszwanców. Zobaczymy. Wrzucę go z nią. Dzisiaj zaczynamy parzenie. Wczoraj było sto pocztowych, dzisiaj dwa doleciały. Jest yy, sto dwa. Trzech sztuk brakuje. Siwego nie ma. Ten, co zawsze późno wracał. On był wczoraj nad gołębnikiem, ale poszedł. Mógł go jastrząb ogarnąć. Dziesiąta godzina już. Dobra, daję im wody tym. I potem muszę wysprzątać. Koczek chodzi jak przecinak.
Poszedł. Kurde, poszedł w stronę domu. <laughs> Na Radzymin. Ale wiatr. Gołębie pod wiatr lubią się. Zobaczcie, co tam się dzieje, jak burza. Aż się szaro zrobiło, jak mgła jakaś. No i tak, patrzymy się przez siatkę na gołąby. Ale powiem wam, że gołębie to są takie czujne. Już, już czują tą wiosnę. Już zaczynają gruchać. No ja zaraz tu wrzucę e, te jasne. E, e, Berlina tu wrzucę do tej żółtej samicy. Zobaczycie, jak będzie, jaki będzie wesolutki tu. Siedzą tam do ganiania. A na niebie pusto. Nikt się nie odważy. Po wczorajszym filmie to już całkiem nikt się nie, nie odważy. Marcin dzisiaj ma wolne? Nie gania, po co ganiać? Zaraz tutaj wrzucę jasne, to się obudzi, bo ten zobacz. On taki wesolutki był gołąbek. No ale zamknął się w sobie. On był z tą jasną wyloteczką taką w parze. Także nie będziemy tu rozparzać. Jasne to jasne. Zaraz się zobaczy to. Ale zaraz zobaczycie, jak czarny zobaczy żółtą. O, jasny już ją wyczuł, zobaczcie. Ona się na niego patrzy, on tutaj jest po skosie koło tej groszki. Zobaczcie. Wesolutku tu się zrobiło. Oba, już Berlin swój doczek zaraz znajdzie. Już żółta się na niego patrzy. Ten koroniaty łapciaty, on dobry lotnik jest, chodził cały czas. Zobaczcie, zaraz będzie para jak złoto. Jak go tam przestaną tłuc. On z tą łapciatą w parze. Miały dużo młodych, także nie będę kombinował. Niech się łączą znowu. Jastrząb już za czymś poszedł. Oba, pocztowy wrócił. Biały. A tu jasny idzie jakiś. Zobaczcie. To nie jest pocztowe. Kurde, jak mnie denerwuje ten telefon, się rozmarzę. A Bogdan gania. Bogdan gania. O, idzie siwy. Chyba mój siwy. Bogdan się nie pęka. Zobaczcie. Że jego Zobaczcie. Jastrząb za czymś tam poszedł już. Jego to zobaczcie. Tu będą chodziły i nie odejdą.
Nierozpuszczalne.
No normalne. Pogonił Bogdanowi tutaj. Ktoś mu wziął chyba.
Na ten Marcin zapraszam.
Do walki. Rozwalił mu dzisiaj troszkę. Nie wiem, czy nie idzie znowu. Tam, a, bo tam powolnie sobie chodzi. No, u mnie pocztowy wisi na siatce. Jest tutaj jastrząbek, zobaczcie. Oj. Tu jeszcze jastrząbek. A tu Bogdana jeszcze nie do... Nie usiadły wszystkie. Będzie atak. Ale zobaczcie, taki kręci się tutaj, jest między drzewami. Gdzie on jest tutaj, będzie zaraz. Tam się schował, nie ma chęci. Walczy z tym dużym. Chyba że dołem przyjdzie. On to się tak zbiera fajnie. Zbiera się do ataku. Zobaczcie, tu jest. I poszedł dołem w pola. Maltretuje głębiej u tego, jak on się nazywał, Bogdana, to mi sim, ten Simek. Szymla tylko nie ma, bo siwy też był, ojciec mówi, ale yy, tu z boku jak zobaczył jastrzębia, jak się zerwał, poszedł znowu gdzieś. Czyli Szymel by mi tylko zginął. Dobra, uszkodzony. W dwóch miejscach ma rozwalone. Tu i tu na pleckach. To jest rura wiatr. Lubisz gołąbki? Chodź tutaj. No zobacz, gołębia mam.
Zobacz, gołębie mam. Dobry gołąbek? Dobry. Tu cię podrapię. Nie wiem, chyba ma marzec, tak? Marzec. Chodź. Marcówkę zaraz będę miał. Ja jeszcze cały lód. Znowu zaczyna padać, dzisiaj ma znowu padać. Zobaczcie, jakie hałdy. Trzeba to nagrać. Kisiek. Idziemy kawę sobie zrobimy. dwunasta godzina, jeszcze dwie godzinki. Jak ja muszę samochód odstawić, bo przyjedzie szambiarz. Pozdrawiamy. Zobaczcie, gdzie Budapeszt się schował, obcy. Tu sobie siedzi żółty. Patrzę, tu jakieś z pięć sztuk latało elegancko. Mówię, jakieś obce przyszły. Mówię, Marcin spędził? Nie. No i pocztowe wypuściłem. <laughs> Mówię, Bogdanowi napieprzał, to może... No to może już go nie będzie. A ja tu patrzę, a tu Adam, proszę bardzo. Ale jastrząbka nie ma. Jeszcze. Poczta tutaj pięknie zapieprza. No dzisiaj więcej osób poganiało, to już może się nażar czegoś. Ale nie ma, tu Adama chodzą w dachu. O, to jak zaczarowany. Prawo, lewo. Miałem dzisiaj już nie ganiać. No ale jedna sata tylko to. Kurde, idą tutaj. Ten Budapeszt chyba się nie zerwał. No zobaczcie, Adama chodzą przerażone. A latają tylko te długie, leniwe gołębie. Także dzisiaj dwóch sąsiadów swędziło, nie pękało. Bogdan i Adaś. No ale to z tymi to może być ciężko zaraz. Które się pokażą. No i oczywiście ja pocztowy, ale gdzieś poczta gdzieś poszła w świat. Leci. Myszołów. Myszołów może narobić też robotę, zobaczcie. No co tak, to strach wypuścić teraz. A te przerażone. Tu Adama parę sztuk. A poczty nie ma. Poszła. Wypruła.
O, idzie tu siwy, zobaczcie. On już dzisiaj był, ale się zmył. <laughs> Idą pocztowe, zobaczcie. Ale jak? Ja pierdzielę, ale mają tempo. Zobaczcie. Jakaś straszna pogoda. Dobra, siadajcie. A tam aż też posiadały chyba. Nie, tam jeszcze jakieś niedobitki latają. Dobra. Mam nadzieję, że usiądą. Dobra, usiadły, jakaś śnieżyca idzie. Adama chyba też posiadały. Tak. I wrócił siwek jeszcze. Także brakuje tylko jednego. O, ten siwek wróci z pomarańczową. O. Z kółeczką. Nie ma szymla. Bardzo duża strata. Bardzo fajny gołąbek był. No ale tak, zobaczcie, przylatał tyle czasu. I wypuszczany. I zginął. Dobra, zamykam bałagan. Uciekam. Już się chyba nic więcej nie będzie działo. Ten Budapeszt tam siedzi. Mówię, może się zerwie i przyleci, ale jakoś go nie ciągnie. Tu, a zobaczcie, zrywa się znowu jakiś Armagedon. No Adam miał szczęście, jastrząb mu nie pogania, pewnie u Bogdana się najadł. <laughs>